W zadaniu dziewiątym należy naszkicować wykres funkcji, a także podać współczynnik kierunkowy prostej. Spójrzmy na podpunkt A. Tutaj zauważcie, że dziedziną tej funkcji będzie zbiór liczb rzeczywistych, czyli to oznacza, że x możemy wybierać zupełnie dowolne. Ja na przykład wybiorę sobie minus 1 i wybiorę czwórkę. Następnie w miejsce x podstawimy minus 1 do wzoru funkcji. Mamy zatem minus 1 odjąć 3, czyli minus 4. Teraz podstawmy czwórkę, czyli 4 odjąć 3 to będzie 1. Zaznaczamy te dwa punkty, czyli minus 1, minus 4, a następnie 4, 1, czyli raz, 2, 3, 4, 1. No i możemy jeszcze dodatkowy punkt, może sobie 1 wybrać, powiedzmy po tej stronie, czyli na przykład szóstkę podstawmy w miejsce x, 6 odjąć 3 da nam 3, czyli mamy punkt o współrzędnych 6, 3, 2, 4, 6 oraz 3. No i to będzie wykres naszej funkcji. Oczywiście pokażmy tutaj, że ten wykres będzie leciał nam dalej, czyli to sobie tak chociaż minimalnie przedłużmy. Mamy sporządzony wykres. Odczytajmy jeszcze współczynnik kierunkowy. No i przypominam, że gdy mamy funkcję podaną w postaci kierunkowej, tak jak tutaj, to nasz współczynnik kierunkowy znajduje się przy x, ponieważ to będzie a. Zatem tu mamy x, a przy x znajduje się jedynka, zatem współczynnik kierunkowy tej prostej wynosi 1. Jeżeli chodzi o podpunkt C, no to także wybierzmy sobie dowolne x, na przykład minus 4, no i powiedzmy 6. Obliczmy y, czyli najpierw oczywiście mnożenie, może to sobie zapiszmy. Mamy tak, 3 odjąć 2 razy x, czyli minus 4, czyli minus 2 razy minus 4 to będzie 8. 8 plus 3 da nam 11. Tak, bo oczywiście liczba ujemna razy liczba ujemna da nam wynik dodatni, stąd 3 dodać 8. Punkt kolejny, czyli podstawiamy sobie szóstkę, czyli mamy 3 odjąć 2 razy 6, czyli 3 odjąć 12, a więc minus 9. Zaznaczmy. Minus 4, 11, no dosyć wysoko. Raz, 2, 3, minus 4 i 11. Poczekajcie chwilkę. Mamy tak raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No poszalałam teraz. I mamy 6 minus 9, czyli 2, 4, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobra, to mamy punkt drugi. Należy to sobie połączyć, te punkty. No i wówczas mamy narysowany wykres funkcji. Odczytajmy jeszcze współczynnik kierunkowy. No i tutaj uważajcie, bo współczynnik kierunkowy jest przy x, a x mamy tutaj. Czyli to będzie nasz współczynnik kierunkowy, zatem a wynosi minus 2.
Przejdźmy do podpunktu kolejnego, czyli mam podpunkt F. Natomiast zauważcie, że my możemy sobie ten wzór funkcji tutaj zapisać troszkę inaczej. Czyli y równa się x podzielić przez 3, dodać 6 podzielić przez 3. Dzięki temu mamy x trzecich, no ponieważ to będzie 1x przez 3, czyli możemy to zapisać jako 1 trzecia x, 6 podzielić przez 3 da nam 2 i to będzie ten sam wzór funkcji, właściwie wzór tej samej funkcji po pewnych przekształceniach. Czyli możemy w sumie już odczytać sobie tutaj współczynnik kierunkowy prostej, ponieważ tutaj przy x mamy 1 trzecią. No i narysujmy jeszcze wykres, czyli wybierzmy na przykład minus trójkę, no i wybierzmy sobie na przykład trójeczkę. Podstawiamy 1 trzecia razy minus 3 to minus 1, minus 1 plus 2 to będzie 1. Teraz trójkę, 1 trzecia razy 3 to 1 plus 2, 3. Zaznaczamy punkty, czyli mamy minus 3, 1, no i punkt 3, 3. Tutaj łączymy, no i to będzie wykres naszej funkcji, tak, także sobie to przedłużmy. No i jeszcze może na koniec zróbmy podpunkt G. Tak wygląda wzór naszej funkcji, czyli musimy oczywiście także go sobie w pewien sposób przekształcić. No i ta liczba, która znajduje się tutaj, ta nasza 1 druga, oznacza, że musimy cały nawias, czyli wszystkie wyrazy, które znajdują się w nawiasie, pomnożyć właśnie przez 1 drugą. Czyli 1 druga razy 6 to będzie 6 drugich, czyli 3. 1 druga razy minus 5 to będzie minus 5 drugich, oczywiście x. No i teraz wybierzmy sobie x, na przykład minus dwójkę oraz dwójkę, no i wyznaczmy y. Czyli tak, y to będzie 3, odjąć 5 drugich razy x, czyli razy minus 2. Zapiszmy to sobie jako minus 2 pierwsze. Czyli tak, trójkę przepiszemy, no bo najpierw mnożenie. Liczba ujemna razy ujemna da nam wynik dodatni. Skracamy przez 2, czyli tutaj otrzymamy 5, a więc mamy 8. Gdy podstawimy dwójkę, to będzie 3 odjąć 5 drugich razy 2, czyli 2 pierwsze. Trójkę przepiszmy. Liczba ujemna razy dodatnia da nam wynik ujemny. Skracamy przez 2. 3 odjąć 5 to minus 2. No i zaznaczmy punkty w układzie współrzędnych minus 2, 8, 2, 4, 6, 8 tutaj. Jeszcze raz sprawdźmy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, zgadza się. 2 minus 2 tutaj. Łączymy.
No i otrzymujemy wykres naszej funkcji. Następnie jeszcze chcemy odczytać a, czyli patrzymy sobie na tą postać. A, czyli nasz współczynnik kierunkowy prostej, znajduje się przy x, czyli a wynosi minus 5 drugich.